Siemaneczko, z tej strony ja Słowian i witam was w audiologu, którym chciałbym wam parę spraw wyjaśnić. Yy, więc pierwszą z nich jest to, dlaczego nie było filmów przez jakieś chyba dwa tygodnie albo miesiąc, nie wiem, nie wiem, nie, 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 nie wiem, nawet nie skupiałem się na tym, ale mm, jest to spowodowane tym, że yy, miałem takie problemy, ale tu nie ze szkołą, nie z... po prostu miałem problemy, o których nie chcę rozmawiać. Yy, ale powoli już się wszystko wyjaśnia i, yy, i powoli będę wracać właśnie do nagrywania, bo zaczęły się wakacje, no i będę teraz, przesi- nie ukrywam, będę teraz troszeczkę więcej przesiadywać na komputerze, yy, ale też chcę spędzić czas z przyjaciółmi, jak i no po prostu być na dworze, więc też nie liczę na to, że odcinek będzie codziennie, ale co dwa dni powinny być. Yy, I tak, wiem, że wczoraj powinny być wyniki konkursu, ale wczoraj miałem tak zabiegany dzień, że nie miałem w stanie nagrać, a yy, z tymi wynikami to musicie poczekać jeszcze gdzieś tak z cztery pięć dni, yy, zanim to wszystko ogarnę. Yy, yy, więc tak, następną sprawą jest to, że zakładam yy, drugi kanał, nie, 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 nie zmieniam kanału, zakładam po prostu drugi kanał i będę tam wrzucać yy, inne gry yy, niż Minecraft. Czyli nie będę tam Minecrafta, tylko będą inne gry, inne filmy. Być może vlog się tam kiedyś pojawi. Mm, ale tak, yy, co jeszcze? Co chciałem o tamtym kanale wspomnieć? Aha, i chciałem właśnie zobaczyć, ile mam aktywnych widzów. Bo tak naprawdę nie ukrywam, że wydaje mi się, że ogląda mnie z dwudziestu widzów, takich, którzy mnie yy, lajkują, mi lajkują, no i takie tam, wiecie, o co chodzi. Yy, Plus, bardzo pozdrawiam Cię, Deszetso, mam nadzieję, że dobrze wyczyta- przeczytałem Twój nick, który zmobilizowałeś mnie do tego, aby nagrać, chociażby ty głupi audiolog, ale chociażby nagrać, bo no tak naprawdę zapomniałem o tym, że nagrywam, nie miałem w ogóle głowy do tego, aby nagrywać, ale to już nieważne. Yy, co tu jeszcze chciałem wspomnieć? O tym, że życzę Wam miłych wakacji. No i to by było na tyle z tym audiologu. Dziękuję Wam za to, że y, przetrwaliście tyle, taką przerwę długą ze mną. Y, no i zaczynamy znów grać i nagrywać. Więc trzymajcie się, cześć!